Cześć, witam serdecznie. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać nasze lokalne pliki do repozytorium GitHuba. Pierwszą rzeczą, jaką musisz zrobić, to pobrać sobie Gita. Gita pobierzesz pod tym adresem. Tutaj masz możliwość pobrania właśnie Gita Download for Windows. Nie będę pokazywał Ci całego procesu pobierania, gdyż jest on bardzo prosty. Pobierasz paczkę i po prostu ją instalujesz. OK. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to stworzenie sobie w repozytorium GitHuba swojego konta. Jak widzisz, ja już konto mam stworzone, więc stworzysz sobie takie konto i to tyle. Podajesz login, hasło, e-mail i konto zostaje stworzone. Po tych czynnościach gdy sobie przejdziemy do folderu, który chcemy przesłać, na przykład ta animacja chodu, tak się nazywa ten plik, możesz kliknąć na Git Bash Here. OK. I teraz bardzo ważna rzecz, jeżeli robisz to pierwszy raz, warto zrobić wstępną konfigurację, czyli ustalić swoją tożsamość, używając właśnie tych linii kodu, gdzie podajesz tutaj właśnie ten swój indywidualny login, czy nazwę użytkownika, a także swój e-mail. Jest to bardzo ważna taka autoryzacja, bez niej nie będziesz mógł przesłać tych plików. Więc ok, gdy mamy to zrobione, więc teraz zróbmy sobie inicjalizację, git init. OK, teraz sprawdźmy sobie status. Nie mam jeszcze stworzonych commitów, więc stwórzmy sobie commity. Git add and git commit m add new files. OK, w ten sposób stworzyliśmy sobie commity i teraz przejdziemy sobie do GitHuba i stworzymy sobie nowe repozytorium, Tak nazwijmy to repozytorium, stworzymy sobie i tutaj mamy kod, który sobie skopiujemy i wkleimy tutaj w tym miejscu.
OK. I jak widzisz, rozpoczęło się przesyłanie plików na serwer. Przesyłanie wykonało się poprawnie, więc jeżeli przejdziemy teraz do mojego GitHuba, tutaj pojawił się projekt, w którym przesłaliśmy właśnie pliki. I to by było na tyle, jeśli chodzi o przesyłanie plików do repozytorium. Myślę, mam nadzieję, że przynajmniej chciałem, żeby ten filmik w jakiś sposób Ci pomógł. Dzięki serdecznie za uwagę i pozdrawiam.